Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj myślę, że wyczekana przez wielu kochanych widzów seria 100 równa się x. 14 się zakończyła po 7 częściach i po chwili przerwy znowu wracam z serią, więc jest to już seria 15. Kolejny raz 15 zainwestowana stuwa i zobaczymy, ile odcinków za tą stówę uda się nakręcić. Przypominam, że wygrane na odcinku poprzednim są wkładem na następnych. I zaczynamy właśnie od stówy. To, co wygram dzisiaj, będzie wkładem na część drugą. Na dzisiaj przygotowałam miks 14 zdrapek. I są to pensja za 2 zł, owocowa eksplozja za 3, ekstra pensja za piątkę, pieniędzy jak lodu za piątkę, z tych za piątkę żabka szczęścia, jeszcze 10 razy kasa, kasa od Mikołaja, wyjątek super linie razy 2, <laughs> bo aktualnie bardzo je lubię, więc aż 2 razy, starożytny skarb za dychę i za dychę jeszcze ekstra linie, jadę do Vegas, szmaragdowe dolary i za 20 mega linie. Wszystkie zdrapki czasochłonne napoczęte do połowy, pewniaków nie ma, także nie wiadomo. Stuwa może przepaść już w pierwszym odcinku, ale wierzę, że tak nie będzie, bo mamy właśnie aż 14 zdrapek i trzymajcie kciuki, żeby coś tu powpadało. Poukładam to sobie tak mniej więcej chronologicznie i zaczynamy. Standardowo będziemy szli od najtańszej, więc najpierw za dwójkę jeden rodzynek, pensja numer 56. I tutaj szukamy liczb 29 i 1. No już kontrolna się pokazała. Nie wiem, co znaczy, więc szukamy. Ale nie ma żadnej z tych cyfr, także ta za 2 zł najmniejsza, niestety pusta. Owocowa eksplozja numer 83. Trzymajcie kciuki za wygrane. Tutaj w serii każda wygrana się liczy, bo każda wygrana zapewnia wkład na kolejną część. O, i będzie wygrana, bo jest cytrynka. Super. Także część druga 15 serii się odbędzie za co najmniej 3 zł. Patrzymy, czy coś jeszcze. Pomarańczki. Dalej mamy kiwi. O kurczę, dwie linie w owocowej to święto. <laughs> I jeszcze na końcu jabłko.
Dobra. Chyba tyle nie ma. Wiśni, kokosa, figi i ananasa. Są dwie linie. Pierwsza daje 3, druga daje 6. Wow, 9 zł. Świetnie. 9 zł w owocowej eksplozji. Bardzo ładny początek. No i idziemy już do zdrapek za piątkę. Tutaj z 24, 10 razy kasa. 21, 37, 7, 23 albo mnożnik daje wygraną. A jest 15, 39, 38, 6, 22 pomiędzy, 20, 32, 17, 2 i 16. Tutaj nie ma wygranej. Idziemy do pierwszych linii. Numer 6. No, tak jak mówiłam, właśnie zrobiłam wyjątek, no bo przeważnie do serii biorę po jednej sztuce różnych zdrapek, ale tutaj wzięłam aż dwa razy super linie. Są z dwóch różnych miejsc. No, za bardzo je teraz lubię. Chociaż nie wiem, czy akurat w tej coś się pojawi. Wiatraki. Dobra. Klapki. Nie ma. Kolejny jest ptak. Dalej mamy słonia. Podkowę. No. Serce. Popcornu nie było chyba, nie. I ostatni symbol to balony. No okej. Numer 6. Bez wygranej. I idziemy dalej. Żabka szczęścia z numerem 16. Tutaj po prostu szukamy wygrywających liczb. 18, 31, 30 i 6. A jest 4. I jest 18. Wow, żabka szczęścia z wygraną. 32 nie ma. 27. Trójka.
12, 29, 30, wow, drugie trafienie, 26 i 36. Tutaj 5 zł i tutaj 5. Nieźle. Dyszka w żabce szczęścia z numerem 16. Mamy już dwie wygrane zdrapki. I dalej idziemy do ekstra pensji. Numer 34. Tu szukamy ósemki, dwunastki, jedynki i czwórki. Same niskie. Albo dwóch napisów. A jest 7, 17, 31, 23 i 13. Jest 8. Super, kolejna wygrana. Także wkład na część drugą się powiększa. I 34. Pod ósemką piątka. 3 razy S to się zgadza. No i super. Są już 3 wygrane zdrapki. Pieniędzy jak lodu z numerem 14. Tutaj szukamy diamentu albo liczb 31, 44, 25 i 19. A jest 36, 19. <laughs> No pięknie dzisiaj idzie. 28, 13, 37, 32, 17, 29, 18 i 11. Czyli tylko 19. I jest piątak. Kolejny piątak C. Także chyba się zgadza. Super. Naprawdę idzie bardzo, bardzo fajnie. Kasa od Mikołaja, numer 30. Tutaj szukamy szesnastki, 26, 22, 35 albo pliku. A mamy 28, 31, 14, 15, 25, 18, 24, 33, 17 i 6. No to tutaj seria wygranych przerwana. Mikołaj pusty. I za piątkę została ostatnia superlinia numer 35. I patrzymy dalej. Szukamy okularów, ale nie widzę. Dalej mamy leżak. Razy 2. Kolejny jest krab. Nie widzę kraba. Mamy kwiatek. Też go nie widzę. Łódź.
No, dzisiaj postawiłam tak na super linię, a tutaj tęcza. Tęczy też nie widzę. Kolejny motyl. Rower. Dobra. Serducho. I ostatni symbol to ptak. No i chyba to by było na tyle. Także no niestety obie super linie puste. No to idziemy do droższych zdrapek teraz. Jadę do Vegas numer 10. Szukamy dolarów czarnych albo zielonych mnożących. Dawno nie drapałam tej zdrapki. Mamy kwiat, śliwkę, kier, kwiat, garnek, biedronka, kolejna biedronka <laughs> i kolejna biedronka, garnek. Dolary się powinny tak sypać jak te biedronki. Karo, korona, róża, cytryna, dzwon, ananas, melon, winogrono, karo, wiśnie i winogrono. No to jadę do Vegas bez wygranej. Ekstra linie, numer 24. Sprawdzamy, czy coś się utworzy. Musiałam zrobić więcej miejsca. Dobra, idziemy może od góry. Szukamy podkowy. Sporo nawet podkowy. Fajnie. Kolejny jest rower. Rowerów też dużo. Dalej mamy sakwę. Jedna. Kości. Nie widzę. Dzwon jest tu. I tutaj. Czapka. No, czapki nie widzę. Biedronki też nie. Dalej parasol.
Ok. Kolejny jest kwiat. Dobra. Dalej gwiazda. I jest linia. Moneta była, gwiazda teraz i podkowa. Super. Kolejna wygrana przybywa. Zwiększa wkład na część drugą. Super. Serca nie widzę. Rolki teraz. Dobra. Przedostatni symbol to arbuz. 1. I księżyc też 1. Jedna linia się utworzyła. Sprawdzamy. 20. No to super, więcej niż zwrot. 3 razy D to się zgadza. No pięknie. Pięknie, już naprawdę jest fajnie. Przed nami kolejne zdrapki. Szmaragdowy dolar numer drugi. Szukamy szmaragdów albo podkówek mnożących. Mamy jabłko, melon, cytrynę, pik, wiśnie, dzwon, banan, ananas, kier i muszla, śliwka, winogrono, karo, awokado, kwiat garniec, tęcza, motyl, klucz i korona. No niestety tutaj nie ma nic. Zadychę już ostatnia, starożytny skarb, numer 14. I szukamy trzech takich samych symboli w rzędzie. Mamy harfę, palmę, statek, wielbłąd i wielbłąd. Tutaj sfinks, winogrono, dzban, sfinks i Kleo. No nie ma trzeciego sfinksa i bonusa też już nie będzie. Dalej palma, harfa, wielbłąd, piramida, skrzynia. Coś ciężko się to drapie. Kleo, palma, papirus, hełm i ibis.
Ibis, dzban, sfinks, mumia i ibis. Dwie gry do końca. Piramida, łuk, słońce, hełm i hełm. I na końcu dzban, papirus, łuk, łuk i mumia. No to zdrapka. Zawsze niestety pechowa. Także nie ma nic. Została ostatnia megalinia. Numer 6. Połowa symboli za nami. Pewniaka nie ma, więc patrzymy, czy coś się uda. Szukamy teraz pierścionków. No, kilka na szczęście się pojawiło. Dalej wiśnie. Aż jeden raz. <laughs> Kolejna jest podkowa. No też nie za wiele. Moneta tym razem. No, jakieś monety są. Dalej flaming. Jest linia. Flaming. Lody były, arbuz był i pierścionek był. Ja, super, przybywa nam linia w mega liniach, także wkład na drugą część będzie naprawdę fajny. Dalej mamy diament. Diamentu nie widzę. Teraz auto. Jeszcze tu. Piłka. Okej. Kolejny jest prezent. To był diament. A prezentu nie widzę. Mamy koronę. No skromnie. Dalej gwiazda. Nie widzę wcale. Cytryna. Jest tu. Dobra. Dwa symbole zostały. Winogrono.
I ostatni jest rower. Pierścionek tu był. I rowera nie widzę. Dobra, najpierw bonus. Ale świnka. No nie jest mi pisane znalezienie dolara. Dobra, sprawdzamy, ile dokładamy tą linią. Dwie dychy. No i jest 3 razy B, także super. Super. Dobra, podliczmy, ile tych wygranych. 3, 4, 5, 6 z 14 zdrapek wygrało. Także fajnie. I tutaj mamy 20. Tutaj 20. To już jest 40. W żabce dycha 50. Tutaj 5 i tutaj 5, czyli 60. I dziewiątka w owocowej 69 zł. Także dzisiaj w pierwszym odcinku 15 serii na wkład 100 zł odzyskane jest 69 i właśnie za tyle będzie odcinek drugi. Fajnie, cieszę się. Naprawdę dobry wynik. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Fajnie, że tutaj te zdrapki tak ładnie się spisały. I widzimy się na kolejnych odcinkach. Także zapraszam. Do zobaczenia. Pa, pa.